Nazywam się Bożena Stańczuk. Jesteśmy z Koła Gospodyń Wiejskich w Czarkówce Czarkowianki z Czarkówki. Przygotowaliśmy dzisiaj pierogi. Pierogi z ziemniakami. To są pierogi szlacheckie. Jest to ciasto pierogowe, w środku jest farsz ziemniaczany, ziemniaczki z, z boczkiem. Mamy również pierogi z grzybami i z kapustą. Również pierogi z pieczarkami i, i z serem oraz krokiety z kapustą. Oj, to są zaguby, <laughs> przepraszam, zaguby. Zaguby to jest właśnie potrawa regionalna. To jest ciasto pierogowe, które zawinięte jest z ziemniaków, z boczkiem i z cebulką. I mamy również e, e, i te właśnie zaguby e, podajemy, będziemy podawać z sosem pieczarkowym. Mamy również bigos i, i różne, różne ciasta. Zaguby robi się ciasto pierogowe i nadziewa się właśnie farszem z ziemniaków. Później to trzeba ugotować, tak jak, po prostu tak jak pierogi. I można podawać ugotowane, a my w tej, tutaj mamy pokrojone w takie porcje i, i podsmażone na, na oleju i będą podane z sosem pieczarkowym. A tutaj mamy właśnie w jednym sos pieczarkowy do tych zagubów, a tutaj mamy bigos z grzybami leśnymi i z kiełbasą.